Siemanko, z tej strony Matix, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. W tym odcinku znajdujemy się na stronie Same Quizy, tak jak widzicie. Oczywiście film w żadnym stopniu nie jest sponsorowany. I dzisiaj będziemy rozwiązywać sobie quizy o Among Us, czyli oczywiście o grze, którą każdy z was już chyba zna. Także co, może jeszcze przed rozpoczęciem zachęcam was do zostawienia suba z dzwoneczkiem, ponieważ aż czterdzieści procent osób, które mnie ogląda, jeszcze mnie nie subskrybuje, więc do tego was zachęcam. I co? Może zacznijmy już robić quizy. Widzę tutaj Huberta Urbańskiego, który bardzo swoim wzrokiem zachęca nas, abyśmy na niego kliknęli, także klikamy i zaczynamy Milionerów z Among Us. Witaj w Milionerach, weź łyk wody, przygotuj się psychicznie i zaczynajmy. Jestem przygotowany jak najbardziej psychicznie, biorę łyk wody i lecimy. Pytanie za pięćset złotych. Ile map aktualnie początek listopada dwa tysiące dwudziestego jest w grze? No to to jest proste, jest to mapa Skeld, Mira H Q i mapa Polus, czyli są to trzy mapy. Pytanie zagwarantowane tysiąc złotych. Jak nie możesz zacząć dyskusji? Zgłaszając ciało, przyciskając czerwony przycisk, otwierając czat, wszystkie sposoby uruchamiają dyskusję. To pytanie też jest bardzo proste, bo zgłaszając ciało, przyciskając przycisk, otwieramy dyskusję, ale otwierając czatu jej nie otwieramy, ponieważ byłoby to bez sensu. Pytanie za dwa tysiące złotych. Ile kolorów jest aktualnie dostępnych w grze? Yy... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Na samym zdjęciu jest już dziewięć, ale wiem, że są jeszcze jakieś dodatkowe kolory, więc odpowiedź to dwanaście. Pytanie za pięć tysięcy złotych. Ile może być maksymalnie crewmate'ów? trzy, dziesięć, siedem, dziewięć. I to pytanie jest już trochę na pomyślenie, bo maksymalnie crewmate'ów. Jeżeli mamy trzech impostorów, mamy trzech crew-, mamy siedmiu crewmate'ów. Jeżeli mamy dwóch, mamy ośmiu. Jeżeli mamy jednego impostora, mamy dziewięciu crewmate'ów. Czyli maksymalnie może być dziewięciu plus jeden impostor. Pytanie za dziesięć tysięcy złotych. Który z podanych typów zadań nie istnieje? Short task, long task, visual task. Wszystkie odpowiedzi są niepoprawne. Typów zadań. No to visual. Pytanie z dziesięć tysięcy złotych. Który z podanych typów zadań nie istnieje? Short task, long task, visual task. Wszystkie odpowiedzi są niepoprawne. Moim zdaniem jest to odpowiedź A, czyli short task, ponieważ mamy short, mamy common taski, a nie short taski. What the fuck? Pytanie za dziesięć tysięcy złotych. Który z podanych typów zadań nie istnieje? Short task, long task, visual task. Wszystkie odpowiedzi są niepoprawne.
To są typy zadań, a tutaj mamy trudność zadań i visual taski, czyli widoczność tasków, więc nie są to typy zadań, tylko ich albo widoczność, albo ich trudność. A typy zadań to na przykład karta, yy, nie wiem, zrzucanie śmieci, zsypy, a nie te taski, które są tutaj podane, więc wszystkie odpowiedzi nie są poprawne. Pytanie za dwadzieścia tysięcy złotych. Według poradnika dla początkujących w grze zadaniem impostora jest. Kilka odpowiedzi jest poprawnych, ponieważ yy, impostor ma za zadanie i zabić crewmate'ów, i się nie pokazać, i do tego wygrać grę, czyli wszystkie odpowiedzi są tutaj poprawne. Pytanie zagwarantowane czterdzieści tysięcy. Mapa, której logo przypomina księżyc, co? Logo przypomina księżyc, no to jest to mapa Polus, bo na Polusie mamy mapę, mamy taki księżyc na logo. Ponieważ Polus jest to mapa w chmurach. Pytanie za siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. W jakim miesiącu była premiera gry? Premiera gry była w miesiącu czerwiec, ponieważ nagrywałem dla was ciekawostki i to mi akurat utkwiło w głowie, także jest to pytanie dosyć proste. Był to oczywiście dwa tysiące osiemnasty rok. Pytanie za sto dwadzieścia pięć tysięcy. Ile jest typów sabotażu? Ile jest typów sabotażu? Hmm. Czyli tak, możemy zamknąć drzwi, możemy włączyć O dwa, możemy włączyć reaktor, wyłączyć światło. Yy, myślę, że sześć. Dokładnie, sześć jest typów i nie, nie mogłoby być więcej, bo byłoby za dużo tych sabotażów. Nie znam do końca nazw dwóch sabotażów, ale jest ich sześć. Pytanie za dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Dzięki jakiej aplikacji Among Us stało się popularne? Myślę, że Among Us stało się popularne przez Twitcha, bo na Twitchu streamuje właśnie Ninja i, i właśnie to głównie Ninja wypromował na przykład w Ameryce Among Usa, z tego co pamiętam, dlatego jest to Twitch. Pytanie za pięćdziesiąt, za pięćset tysięcy. Ile czapek jest aktualnie dostępnych w grze? O Boże. To jest trudne pytanie. I tego pytania, odpowiedzi na to pytanie mogę nie wiedzieć. I chyba nie wiem. Także <laughs> jaki tutaj fajny skin. Ciekawe, czy będzie kiedyś taki skin <laughs> w grze. Ale pytanie jest naprawdę ciężkie, więc... Nie wiem, strzelajmy. siedemdziesiąt cztery to... osiemdziesiąt sześć to chyba za dużo. No, jednak nie siedemdziesiąt cztery. Myślę, że było to osiemdziesiąt sześć. No ale niestety przegraliśmy. Wygraliśmy dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, także myślę, że naprawdę dosyć nieźle nam poszło, ale no to pytanie z czapkami ewidentnie było trudne i raczej nikt nie liczy, ile jest czapek w Amongu.
Dobra, także mamy kolejny test wiedzy o Among Us, dodany miesiąc temu, także rozwiążmy go sobie teraz. I tak, który z tych kolorów nie jest dostępny jako skin w grze z dnia jedenastego października, czyli musimy odpowiadać tak, jakby to było miesiąc temu. Czarny, brązowy, kremowy, granatowy. Czarny kolor jest na pewno, ponieważ nim gram, brązowy również i granatowy również, bo często też go używam, także jest to kolor oczywiście kremowy. Łatwe pytanie. Ile jest dostępnych map? To pytanie już było w poprzednim teście, są to trzy mapy, więc już je pominimy. Ile minimalnie osób potrzeba, aby naprawić światło? Jedna, dwie, wszyscy gracze muszą się zebrać, aby naprawić światło. Odpowiedź trzecia, gdyby była prawdziwa, byłaby bez sensu, ponieważ wszyscy by musieli biec do światła. Wystarczy, aby jeden gracz przeciągnął te przełączniki i światło się odpala. Na jakiej platformie jest dostępny Among Us? Among Us jest dostępny oczywiście na Steamie. Na Epic Games jeszcze go nie ma, ale podejrzewam, że niedługo go tam dodadzą, bo jest strasznie popularny, także raczej to lada moment się wydarzy. Na Gogu nie ma na pewno i na Originie to na pewno nie ma i raczej go tam nie będzie. Jakie są sposoby, by zwołać tak zwaną dyskusję widoczną na obrazku? Kliknąć przycisk na, na stole Emergency Meeting lub wykonać zadanie o nazwie Discussion, zgłosić ciało Dead Body Report lub kliknąć przycisk na stole Emergency Meeting, zgłosić ciało Dead Body Report lub kliknąć przycisk na ścianie Emergency Wall. A więc tak, nie ma żadnego przycisku na ścianie, to na pewno, i nie ma żadnego zadania o nazwie Discussion, więc jest to odpowiedź druga. Co muszą zrobić crewmateci, żeby wygrać? Wyrzucić przegłosowując podczas dyskusji impostora, zrobić wszystkie zadania taski lub potajemnie zabić impostora, wyrzucić przegłosowując podczas dyskusji impostora lub zrobić wszystkie taski. Crewmateci nie mogą zabić impostora. Yy, wyrzucić mogą, ale odpowiedź B, w sensie odpowiedź trzecia również jest poprawna, bo oni mogą go albo wyrzucić, albo zrobić wszystkie taski i wtedy automatycznie impostor przegrywa. Ile może być maksymalnie graczy podczas jednej rozgrywki? Maksymalnie podczas jednej rozgrywki może być oczywiście dziesięciu graczy. Trzech to za mało, a rozgrywka na sto graczy na takich małych mapach byłaby, no co by tu nie mówić, totalnym dnem. Nie dałoby się w to raczej grać. Z jakiej gry jest jeden ze zwierzaków peców, które można zakupić w grze? Fall Guys, Henry Stickmin, Super Mario Bros., League of Legends. Na pewno nie ma tu już nikogo z League of Legends, z Fall Guysów również, z Mario też, ale z Henry Stickmana jest tutaj zwierzak i jest on tutaj dlatego, że Henry Stickmin to inna gra od tych samych twórców, którzy stworzyli Among Us, dlatego właśnie tam jest ten pet. Wyobraź sobie, że jesteś impostorem, jaki przycisk znajduje się na prawo od przycisku kill? Na prawo od przycisku kill. Jest to przycisk sabotaż, a jeżeli podejdziemy do venta, jest to też przycisk vent. Ile musi zostać crewmate'ów, ile musi zostać crewmate'ów, aby impostor wygrał? Musi być o jednego więcej crewmate'a niż jest impostorów, musi być więcej impostorów niż crewmate'ów, musi być tyle samo impostorów, to, co crewmate'ów. I to jest dosyć trudne pytanie, ponieważ... Hmm.
Ajajaj, i właśnie tak myślałem. Zawsze myślałem, że jest to, że jeżeli zostaje impostor i dwóch crewmate'ów, jest koniec gry. A okazuje się, że musi być tyle samo impostorów, co crewmate'ów. Ale dobra, mamy dziewięć na dziesięć, nie jest najgorzej. Brawo, z pewnością grałeś w Among Us wiele razy i wiesz o tej grze wszystko. Gratulacje, podziel się wynikiem w komentarzu. No rzeczywiście wiem wszystko, tylko nie wiedziałem, ile musi być impostorów, czyli w sumie najważniejszego. I rzeczywiście <laughs> gram w tą grę wiele razy. No i ostatni test w dzisiejszym odcinku to prawda czy fałsz z Among Us. Także zacznijmy sobie. Jest to quiz dodany w sumie tydzień temu, więc są tu stosunkowo nowe pytania. Po śmierci crewmate może nadal wykonywać zadania. Jest to oczywiście prawda, bo możemy je robić jako duch. Gra jest wzorowana na grze planszowej Mafia. Yy, wiecie co? Słyszałem gdzieś, że tak jest, więc chyba prawda. A niestety fałsz. Yy, Mafia to gra grupowa, nie planszowa. A to tego nie wiedziałem, nie wiem, co to za gra, więc no niestety mi się tego nie udało zgadnąć, ale trudno. Twórcy Among Us stworzyli również grę The Henry Stickmin Collection. Tak, twórcy ją stworzyli i mówiłem o tym w poprzednim quizie. Jeśli zostajesz, yy, jeśli zostajesz zabity... Oj, to właśnie ten Henry Stickmin jest tym petem. Jeśli zostajesz zabity, to twoje zwierzątko pet umiera razem z tobą. Jest to fałsz, ponieważ to stworzonko cały czas siedzi na podłodze. Among Us powstało po Fall Guys. Jest to fałsz, ponieważ Among Us powstało w dwa tysiące osiemnastym roku, a Fall Guys w dwa tysiące dwudziestym. Tylko crewmate może zgłosić ciało. Jest to oczywiście fałsz, bo może je też zgłosić impostor jako self-report. Na monitoringu widać tylko korytarze. Ym... Czy na monitoringu widać tylko korytarze? Myślę, że tak, ponieważ kamery są tak ustawione, że widać tylko osoby przechodzące, ponieważ kille najczęściej padają w pokojach, dlatego nie ma tam kamer. Crewmate'i używają statku z mapy The Skeld, żeby przenieść się na jedną z drugiej planety. Jest to prawda, jest to jednak fałsz. Myślałem, że jest to prawda, byłem zbyt pewny, bo myślałem, że z The Skeld przenoszą się na Mira H Q, ponieważ tam też jest... A nie, przepraszam, na Polusie jest statek i myślałem, że to jest prawda, ale to jednak nie jest prawda. Ale myślałem, że jest. Emergency Meeting można uruchomić jedynie przyciskiem. Jest to fałsz, bo można... A, jednak jest to prawda, znowu się pomyliłem. Czyli Emergency Meeting jest to... Jest to zgłoszenie dyskusji razem z Emergency Meeting zgłoszony przez przyciśnięcie przyciska. A dyskusja jest to na przykład zgłoszenie ciała i to się właśnie tym różni, czyli jest to niestety prawda. Myślałem, że fałsz. Myślałem, że jest więcej sposobów. Impostor do zabijania używa jedynie broni. To jest fałsz, ponieważ może to zrobić to tak, jak tu piszę, rękami, może też zrobić to językiem i, i innymi właśnie sposobami. Planowano stworzenie Among Us, jednak twórcy finalnie odłożyli ten pomysł. Jest to prawda, bo gdzieś o tym czytałem ostatnio. Mapa Polus to planeta. Tak, mapa Polus to planeta, ponieważ jest to nawet w logo, jest to planeta pokryta lawą. The Skeld to jedyna mapa, w której wentylacja nie jest podłączona na sto procent.
Czy wentylacja nie jest podłączona na sto procent? Myślę, że jest to fałsz. Jest to jednak prawda, ale nie wiem do końca, o co chodzi z wentylacją na sto procent. Chyba o to, że niektóre wyjścia nie są aktywne po prostu na mapie, ale nie wiem do końca, o co chodzi z tym pytaniem. Żeby zacząć rundę, musi być minimalnie pięć osób w lobby. Jest to fałsz, ponieważ muszą być cztery osoby. dziesięć na czternaście, idealnie perfekcyjnie, miałeś czymś problem, jak poszło, jak po maśle. Podziel się wynikiem w komentarzu. Mapa. Quiz całkiem ciekawy, nie poszło nam najgorzej. No i co? To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem na moim kanale. Dziękuję wam za oglądanie. Przypominam jeszcze o moim kodzie twórcy w sklepie Fortnite Matix przez dwa iks na końcu. No i co? Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Ja już się z wami żegnam. Trzymajcie się. Do następnych filmów. Cześć!